A naszymi patronami są Mateusz Monty Bakopa, Rafał Makarewicz, Paweł M. oraz firmy Tropical i Aquaholic.
Siemandero. Słuchajcie, dzisiaj odcinek petarda. Żartuję. Ma być bez nazwisk, bez pokazywania palcami, choć jak znam siebie, to i tak się rozpędzę. <clears throat> Słuchajcie, czy da się zarobić na rybach, na hodowli ryb, na sklepie z akwarystycznym itp. Itd. Padło ostatnie takie pytanie, ktoś mnie spytał w komentarzach, nie wiem czy na YouTubie, czy w prywatnej wiadomości, poprosił o rozwinięcie tematu, więc powiedziałem, że troszkę za dużo będzie pisania, lepiej jak nagram o tym odcinek, być może uchronię kogoś przed płonnymi nadziejami. Słuchajcie, może od początku, jak to się zaczęło u mnie. Też wpadłem na taki głupi pomysł, jak wiecie. Ci, którzy są ze mną od początku kanału albo od początku tego kulesiowego mikro AquaŚwiata, którego jesteście największą częścią, <clears throat> też wpadłem na taki pomysł. No to wiecie, człowiek wchodzi w coś nowego, zajara się i później pantarej. I to jest częsty, częsty nasz błąd, słuchajcie, to tak jak trochę w miłości, wiecie, człowiek się ślepo spojrzy, zakocha, bo jest coś piękne, ktoś piękny i w ogóle nie myśli o tych minusach tej miłości, bo być może partner, partnerka jest piękna, ale jest głupia, <laughs> mówiąc krótko. I tak to bywa też z takimi biznesami, często na oślep otwieranymi. Gdybym miał tylko żyć z hodowli ryb <clears throat> albo ze sprzedaży ryb jako takiej samej, to powiem szczerze, że nie wyobrażam sobie, żeby godnie żyć w tym kraju, bo jest to, dzisiejszy odcinek trochę będzie dłuższy, bo to jednak trochę wydaje mi się temat szerszy. Słuchajcie, może po kolei. Wszyscy myślimy, że tak, kupimy parkę sobie gupika za, ja tak myślałem bynajmniej, żeby nie było, że każdy jest taki głupi jak ja. Kupimy sobie parkę za 20, 50, 120 zł, skoro one się tak łatwo mnożą, skoro się tak łatwo rozmnażają, to z jednej parki za 120 zł mam 50 sztuk, tak, 50 sztuk, już liczyć nie na parę, tylko na sztuki, czyli po 60 zł sztuka. No, czysty biznes, słuchajcie, no przecież to można na Maybacha uzbierać w miesiąc czasu. A jak takich parek kupimy 10, no, pła, słuchajcie, to już śpisz na pieniądzach, Rozumiesz? I to w miękkich papierowych dolarach albo euro. Jak masz tyle głupików, wiesz, i handlujesz, tak? No, wielu tak z nas myśli. Postawi regał, postawi coś tam i się zaczynają pierwsze problemy. Problemy mogą być różne, bo trzeba pamiętać, że potencjalny kupujący klient to często ignorant, nie obrażając, ale tak jest. Sami wiecie na forach, ilu ludzi najpierw kupuje ryby pod wpływem chwili, nie mając o nich bladego pojęcia, wpuszcza je do baniaka, ryby zdychają. Zgadnijcie, czyja to będzie wina, jeśli te ryby zdechną. Nie tego człowieka, który wpuścił te ryby prosto z pudełka do swojego świeżo zalanego baniaka. No, to nie będzie jego wina. Gwarantuję Wam, że na wszystkich forach, grupach będzie opowiadał, że to wasza wina, że sprzedaliście mu chore ryby. Możecie oczywiście przed tym bronić, możecie próbować wysyłać jakieś takie instrukcje aklimatyzacji. Możecie naprawdę robić wiele, a i tak znajdzie się 5 czy 10 mędrców, którzy nie czytając niczego i będąc najmądrzejszym na świecie, obsmarują wam dupę, gdzie się da i jak się da. Uniknąłem tego i wielu innych z tym problemów, ale o tym za chwilę. Słuchajcie, to jest pierwszy problem, największy moim zdaniem w tym biznesie, czyli ignorancja potencjalnych klientów. Nieprzygotowanie do tematu. Ryba to nie pies i to troszkę inaczej wygląda, a wielu się wydaje, że to tak hop siup. Drugi temat, słuchajcie, potencjalne choroby na hodowli, potencjalne nieszczęścia na hodowli, właśnie jak choroby, jak jakieś tam problemy z wodą, itp., itd. Tu naprawdę niewiele potrzeba, żeby coś się stało i ryby warte tam kilka tysięcy na hodowli poszły się wszystkie jednego czy w 2 dni do nieba, mówiąc w skrócie dla tych bardziej, że tak powiem, delikatnych ludzi. Więc to też jest, pamiętacie moją walkę z Aeromonas, pamiętacie problemy na początku z hodowlą, jak pojechałem, nakupowałem tych ryb, bo no i się zaczęło. Najpierw w tym, później w tym, później w tym. I wiecie, jedziesz, płacisz za ryby 2,5-3 tysiące i się okazuje, że z 3,5 tysiąca czy 4 po nocy zostaje 200 zł. Ja akurat nie traktowałem tego i nie robiłem tego po to, żeby na tym zarobić. Po prostu myślałem, że sobie dorobię do tej hodowli. Nie chciałem, żeby hodowla generowała mi jakieś tam koszty ogromne. A nie ukrywam też, oczywiście byłbym hipokrytą, gdybym nie pomyślał, że tak jak wspomniałem na początku, na Maybacha się nie da zarobić. Natomiast już po pierwszych problemach wiedziałem, że to nie tak hop siup. Drugi temat to taki, że nie wszyscy tak mają i to też jest kolejna rzecz.
że są uczciwi. Nie mówię, ja mogę Wam spojrzeć w twarz i powiedzieć, że jestem uczciwy i nie znajdziecie nikogo w internecie, komu waliłem chore ryby, komu sprzedałem coś, co było inne niż na zdjęciach, ale o tym też za chwilę, ale mówię to z pełną premedytacją, tak, patrząc Wam, kochani, w twarz bez mrugnięcia i spuszczania powiek. Słuchajcie, bo no, uczciwością w tym biznesie będzie ciężko, bo ja na przykład wiem, ile płaciłem za te ryby. Wielu zresztą pytało, czemu tak drogo je sprzedaję. No bo wiem, ile mnie kosztowały, tak? Wiem, ile opieki w nie włożyłem, ile kosztowała mnie aklimatyzacja tych ryb do polskiej wody, ile kosztowało mnie to, żeby ten import nakupowany się u mnie mnożył tak, jak się mnoży. I dlatego kosztowały tyle, ile kosztowały. Zawsze można było iść i kupić taniej w sklepie. I nie mam tu pretensji do sklepów. Te sklepy sprzedają te ryby taniej, dlatego że nie przeprowadzają najczęściej tej długiej, żmudnej drogi aklimatyzacji, przez co mają mniejsze koszty. No bo wiecie, jak zmieniać się wodę rybom raz od momentu ich kupna do sprzedaży, a zmieniacie ją 10 razy, przez ten czas jeszcze musicie karmić te ryby, tak, leczyć, no to koszty są diametralne. I teraz z kimś, kto nie czyta, kto nie wie o tych różnicach, no jak ja mogę konkurować, sprzedając parę gupika za 100 zł, a w sklepie przecież są takie same po 5 zł. I to nie chodzi, że one padają. Moje też w nieodpowiednich rękach pewnie popadają, tylko no tam jeszcze więcej pracy trzeba włożyć w te sklepowe ryby, żeby z nich coś było, a że się da, to już niejednokrotnie Wam tutaj pokazywałem po to, żeby ten mit też obalić. No i teraz wyobraźcie sobie, zakładacie firmę, hodowlę, robicie logo, firmujecie ją własną mordą, tak jak to robię ja, zakładacie grupę, idziecie tą drogą. No i co, zaryzykujecie sprzedanie chorej ryby komukolwiek? Czy ryby niepewnej, wiedząc, że ktoś Wam tą dupę obsmaruje? No nie. I bardzo często ludziom odmawiałem, mówiłem, że na ten moment nie mam ryb, że na ten moment coś się dzieje, że nie sprzedam Ci ryb, słuchaj, bo coś jest nie tak i nie chciałbym, żebyś później mi robił wyrzuty. Pewnie wielu się znajdzie, niektórzy do tej pory się nie doczekali ryb z różnych względów. <clears throat> Jak widzę, że ktoś jest amatorem i tłumaczę mu, że te gupiki się nie nadają na wodę kranowitą, już teraz to się nadają, ale wtedy no to mu po prostu nie sprzedawałem, bo wiedziałem, że będzie z tego więcej problemu niż pożytku. No a tak się zarobić nie da, no bo sprzedawać trzeba.
Więc to jest naprawdę spory problem. W sklepach dzieje się to samo. Ludzie biorą ze sklepu torebkę w zimę na moich oczach, ze skalarami w torbie, dziecku dają w rękę, idą do samochodu pół kilometra. No te ryby są wychłodzone, później w domu baniak tam 28, bo tak napisali. Sru, nie da rady tak. To będzie wina sklepu. To ostatnio nasz przyjaciel, miał być bez nazwisk, też miał taki problem, dlatego nie sprzedaję już ryb, nie handluję. To ma być moja pasja, wielokrotnie to powtarzałem i nie chcę później, wiecie co, ja mam i tak dużo nerw tam u siebie w pracy, zarabiam tam godne pieniądze, nie narzekam, broń Boże, starcza mi na utrzymanie hodowli i na jakieś tam swoje potrzeby, niewielkie, ale jednak. I nie chcę sobie zrobić kolejnego kuku w hodowli z nienawidzi, bo już samochody czasami ulewają mi się. Natomiast kolejny problem na przykład, macie 1000 gupików, a pani dzwoni o 22 w nocy i mówi, że tak jak tu macie teraz, nie? 1000 gupika i ona chce tego takiego, wie pan, za tym niebiesko-seledynowym, takiego czerwonego, co ma taką różowawą poświatę i tego z prawej. No to jest, wiecie, to ja nie mam czasu. To być może ktoś na emeryturze może sobie dorobić, no bo ile weźmie za te gupiki? Po 5 zł, po 10, bo przecież w sklepie są po 5, no to nie będzie przepłacał i to zazwyczaj tak to jest. Więc to jest naprawdę moim zdaniem ciężki temat, z którego sobie trzeba zdawać sprawę. Poza tym tak, żeby mieć w ciągłej sprzedaży ryby swoje, to trzeba tą hodowlę mieć naprawdę dużą, żeby te ryby, jeśli mówimy o żyworódkach na przykład, gupikach, żeby te gupiki były ładne, żeby nikt nie miał do ciebie później pretensji, żebyś miał dobrą renomę, sprzedając je po 120 zł, to nie może być tak właśnie, że wybierasz je hurtem i komuś wrzucasz. Nie, no to ja robiłem tak na przykład, że przeprowadzałem selekcję i sprzedawałem ryby w pełni wybarwione, w pełni dorosłe, takie, żeby ktoś widział, co kupuje, a nie być może coś z tego będzie. To też trzeba wziąć pod uwagę w różnicy w cenie. Możecie iść hurtem, ale wtedy to trzeba mieć hurt i sprawdzają się wtedy takie hodowle na mauzerach, gdzie wiecie, wrzucacie tam 10 sztuk zarodowych i po sezonie macie kilkaset, jak nie kilka tysięcy młodzieży, które możecie na jesieni z powodzeniem sprzedawać hurtem po sklepach, bo w detalu nie wyrobicie, tak?
Zatrudnić osobę, <laughs> życzę powodzenia. Samemu życzę powodzenia, słuchajcie, legalnie płacąc podatki ZUS, to już w ogóle zapomnijcie, a już wynajmując cokolwiek i płacąc czynsz za miejsce, moim zdaniem nie. Oczywiście można tym zarobić, idąc jak ta fabryka w Czechach takim tropem i grubo wiecie, to wtedy można zarobić i zaopatrywać pół Europy. Ale nie ma co się czarować moim zdaniem. To tak jak z hodowlą psów, wiecie. Można dorobić, ale nie zarobić. Oczywiście mając na myśli też dobrostan zwierząt, którymi się zajmujemy, no bo ja nie mówię o pseudohodowlach i tym podobnych. Także moim zdaniem, wiecie, bardzo dużo sklepów już powstało. Problem jest też tego typu, że mamy Allegro, mamy OLX, wiele takich rzeczy, mamy grupy sprzedażowe. Tamte ceny naprawdę ciężko przebić. Sklepów z rybami było, takich akwarystycznych, wysyłkowych było już wiele, przetrwało bardzo niewiele, więc to też o czymś świadczy. Można dorobić, można utrzymać hodowlę z samej hodowli, to tak, ale nie żyć z niej, nie na tym zarabiać, bo jest to zbyt, zbyt dużo, hobby niosące zbyt dużo ryzyka, tak? I moim zdaniem, stąd też zawsze powtarzam, że nie da się zarobić. Możecie też iść tropem niektórych oszustów na Allegro i sprzedawać im zupełnie co innego niż wystawialiście. Paru takich znamy, było, ale nie polecam, bo zawsze pamiętajcie, że Emilian czai się za rogiem, za co mu dzięki, bo takich pajacy trzeba byłoby, że tak powiem, wszystkich, którzy nas oszukują, z pełną świadomością należy szybko, jak gdyby, wiecie co, do zera ich. No i tyle, słuchajcie. Takie jest moje zdanie. No oczywiście możecie się z nim nie zgadzać, możecie się z nim zgadzać. Ja swoją hodowlę gupika wtedy sprzedałem Emilianowi, czy zarobił, <laughs> trzeba by go spytać. Nie sądzę, sam pewnie też doszedł do tego wniosku, że utrzymanie tego wszystkiego i przede wszystkim właśnie kontakt z klientem jest dosyć ciężki i ten handel w dzisiejszych czasach. Dziwne to czasy, że mając dostęp do internetu, mając dostęp do wiedzy z kibla, z poziomu kibla, w ogóle z tego nie korzystamy. Kiedyś nasi dziadkowie starzy nie mieli nawet telefonu, więc wiedzę zdobywali na jakichś giełdach, na jakichś dziwnych spotkaniach, rozmowach. Może dlatego wtedy akwarystyka łączyła, dzisiaj częściej dzieli. Tyle, słuchajcie.
Powstają grupy takich handlarzy, teraz jest też taki handlarz, co najpierw dzwonił do mnie, jak ja sprzedawałem, żebym nie sprzedawał tego importu, bo na pewno mam chory. Tam dziwne rady mi udawał dobrego wujka, dzisiaj sam handluje importem, mówi, że to najlepsze ryby na świecie. Już nie chcę wymieniać, wiecie, miałem z nim szpinę, kto siedzi w gupikach, ten wie, o kim mówię. Jak to szybko się zmienia zdania, to normalnie jak ci, co wygrali wybory ostatnio. Jak tak, to tak, ale jak tak, to sami robią dokładnie to samo, jadą, sprzedają te ryby. Jeszcze piszą takie bzdury na tych grupach, niestety jestem zablokowany, a może stety jestem już tam zablokowany i nie muszę czytać tego, bo... No ale cóż, musicie przemyśleć. W każdym razie nie rzucałbym pracy, nie zostawiał dotychczas zgromadzonego majątku po to, żeby zacząć nowe życie z hodowlą ryb, bo możecie umoczyć i tak się dzieje w 90% przypadków. Jeśli już, to naprawdę trzeba, moim zdaniem więcej zarobiłbym na takiej hodowli, przepraszam, śrubnę, nie na hodowli. Więcej wystawiłbym, zarobiłbym pieniędzy na otworzeniu czegoś takiego jak, no nie oceanarium, ale akwarium, takie jak są w niektórych ogrodach zoologicznych, czyli duża hala, w środku dużo dużych zbiorników z różnymi rybami. Można pomyśleć przy okazji od razu jakiejś restauracji, czyli wiecie, żeby tam zjeść obiad sobie wśród. To są pomysły w dzisiejszych czasach, a nie hodowla ryb. Hodowla ryb ma w większości Was uspokajać, wzbogacać, czynić z Was lepszymi ludźmi, a handel z nikogo jeszcze lepszego człowieka nie uczynił. <clears throat> To taka oczywiście dygresja starca zarośniętego. Tyle, słuchajcie, gdybym coś pominął, gdybyście mieli pytanie co do tego, czy coś można zrobić więcej, o dropshipping, o sprowadzanie, o import, można, to wszystko możemy rozwinąć, tylko to są tematy już dużo bardziej skomplikowane i jeśli macie pytania, to po prostu na nie odpowiem. Piszcie je pod tym odcinkiem. Ciężki temat, ciężki temat. Ja bym nie zaryzykował, może dlatego, że mam dobrą robotę i nie narzekam. Natomiast z takiej hodowli, jak powiedzmy tej wielkości, troszeczkę większej, nie wyobrażam sobie na dłuższą metę, żeby było można jakoś tam super godnie żyć. Trzeba pamiętać, że to trzeba codziennie doglądać, to tak jak trochę mają ludzie na wsi, za co ich zawsze szanuję.
że krowa, koń, kura nie rozumie, co to jest niedziela, nie rozumie, co to są święta, nie rozumie, że człowiek jest zmęczony. Musisz wstać, iść i to zrobić, czy chcesz, czy nie. Musisz te ryby nakarmić, musisz tego konia nakarmić, musisz podmienić wodę, musisz po prostu o to dbać. Jeśli tego nie będziesz robił, zwierzęta padną na zdrowie, ich dobrostan jest tu bardzo ważny, warunki, w jakich je trzymamy. No i hodowla szybko się skończy, wiecie. Także to też trzeba wziąć pod uwagę. Zero urlopów albo zastępstwo na urlopy, bo oczywiście ryb można nie karmić, ale co w przypadku awarii prądu, co w przypadku awarii zasilania, nie wiem, co w przypadku z ciepłem, wycieku. Ciężko zostawić taką hodowlę, gdzie macie 8, 10, 20 tysięcy w samych rybach mówię, a już nie mówię w sprzęcie, w jakichś takich tematach. Przemyślcie, zanim ruszycie na podbój świata, nie popełniajcie błędów. Mój był próbą, więc jeśli próba się nie powiodła, to nie są to błędy, ale gdybym postawił na jedną kartę, dziś mógłbym jeszcze wychodzić z długów, więc mówię. Natomiast jeśli macie pojęcie o marketingu, o reklamie, macie pojęcie oczywiście o rybach, to moim zdaniem, żeby zarobić dzisiaj na rybach, to trzeba iść nie w ilość, a w jakość i szukać czegoś, czego na rynku nie ma. Gupików jest pełno, ryb jest wiele pełno, ale jest ryb, których brakuje i w Polsce, które są nie do dostania. Natomiast są to ryby za tysiące złotych. To są ryby dla klientów, którzy mają pieniądze i oni się nie targują, ale to jest już inny pułap ryzyka. To już trzeba mieć ichtiologa, weterynarza na podorędziu, bo wyobraźcie sobie, że ściągacie jakieś karpie koi, które są warte po kilka tysięcy, arowanę, która kosztowała Was 3000 dolarów, bardzo rzadką. No jest, można by wymieniać, tak? I coś się z nią dzieje, no będziecie tak oglądać kanał Kulesia i na jego podstawie się uczyć, jak ją leczyć w biegu. Nie, musicie mieć kogoś, kto bardzo szybko zareaguje, kto tą rybę, tego się nie bierze pod uwagę, ale ktoś, kto będzie to ratował, no bo to są, słuchajcie, naprawdę ciężkie tematy. Trzeba znać się na marketingu, trzeba udzielać wywiadów, trzeba o te wywiady <laughs> przede wszystkim zabiegać, żeby ktoś z tobą chciał rozmawiać, żebyś wypłynął na szerokie wody. To nie jest łatwy kawałek chleba w żadnym biznesie, nawet nie w handlu rybami.
Także to są tematy bardzo ciężkie. Dorobić owszem, młody chłopak, który tam ma 15 lat, 14, może sobie z gupików dorobić do kieszonkowego. Emeryt, który, że tak powiem, ma sporo wolnego czasu, może sobie dorobić do jakiegoś tam tej swojej emerytury, czy zarobić na hodowlę sprzedażą gupików. Na tej zasadzie bym to traktował, nie na zasadzie po pół roku będę miał Maybacha, bo później przychodzą rozczarowania, płacz i szloch, a tego chyba nikt z nas nie chce. Dzięki, kochani, za kolejny taki, no trochę ponury odcinek, ale zawsze moim zdaniem lepsza prawda niż, lepsza, gorzka prawda niż słodkie kłamstwo. I czasami pewne sprawy trzeba sobie przemyśleć. Miałem sporo znajomych, którzy otwierali różne biznesy, czasami to mi włosy się jeżyły na głowie, co oni wyczyniają, jakie pomysły mają. No i niestety kończyło się to, jak się kończyło. Niektórzy pracują dalej u kogoś, oddając długi za swoje biznesy, bo mieli pomysł niesprawdzony, nieprzemyślany. Ale to też standard, tak? Z drugiej strony oczywiście kto nie ryzykuje, ten nie jedzie. I to też trzeba zawsze mieć na uwadze. Najdziwniejsze jest to, że najbardziej nieśmiali i najwolniej wychodzący z takimi biznesami są ludzie najmądrzejsi. Być może dlatego, że oni zdają sobie sprawę, myślą, mają o sobie, mają niską samoocenę, tak? To takie osoby, które zazwyczaj wtedy jest odwrotnie, bo one dużo więcej wiedzą o tych krzykaczy, <laughs> siedzą gdzieś po cichu z tyłu i to też jest taki problem dzisiejszych czasów, że nie mądrzy wypływają na szerokie wody oceanu, tylko rozdarci, krzyczący. Więc to też trzeba gdzieś tam w tym swoim biznesie przewidzieć, że możesz być bardzo mądrym, fajnym facetem, skończyć doktorant, a się nie przebijesz, jeśli trochę nie będziesz siebie robił w dzisiejszych czasach głupka. No, to tyle, bo schodzimy znowu z rybek i handlu na makro i mikroekonomię w państwie zwanym Polska. Pozdrawiam kulesie, trzymajcie się kochani, cieplutko, hejka i do następnego krótkiego odcinka.